Siostry i bracia, dzisiejsza niedziela ma być dla nas dniem szczególnej modlitwy. Modlitwy o dobrych pasterzy, o ludzi świętych, takich, którzy potrafią wskazać kierunek, ale przede wszystkim takich, którzy sami nieustannie pragną dążyć do świętości. To zadanie dla każdego z nas. Ale dzisiaj szczególnie chcemy modlić się i prosić o powołania do naszego diecezjalnego seminarium duchownego, by nigdy nie zabrakło nam kapłanów. My dobrze wiemy, że Pan Bóg powołania daje nieustannie. Dzisiaj problemem jest usłyszenie Bożego głosu i nabranie takiej odwagi, by zdecydować się odpowiedzieć na to Boże wezwanie. Prośmy więc o zdolność słyszenia Bożego głosu i o odwagę dla tych młodych ludzi, których Bóg wzywa do swojej służby.